Agnieszka Postrzygacz, zapraszam na Flesz Sportowy. A w dzisiejszym programie pokażemy Wam dom, który sprzedaje Cristiano Ronaldo. Zobaczycie też Artura Szpilkę na zdjęciu sprzed lat. Zagraniczne media podają, że Cristiano Ronaldo, reprezentant Portugalii i zawodnik Realu Madryt, sprzedaje swoją posiadłość w Madrycie. Piłkarz ponoć planuje też sprzedać dom, w którym mieszka jego matka. Serwis internetowy OK Diario podaje, że posiadłość Cristiano Ronaldo, którą ten nabył w 2010 roku za 4 miliony 900 tysięcy euro, została wystawiona na sprzedaż za 5 milionów euro. W luksusowej willi zawodnika Realu Madryt znajduje się 9 łazienek, 8 toalet, basen, sala kinowa, siłownia, winda, nie wspominając już o pięknym ogrodzie. Dom matki piłkarza jest nieco mniejszy i według zagranicznego serwisu został on wystawiony na sprzedaż za 2,5 miliona euro. Jak na razie informacje te nie zostały potwierdzone przez zainteresowanego, jednak wzbudziły one spore zamieszanie. Podejrzewa się, że piłkarz sprzedaje domy w Madrycie, gdyż zamierza opuścić Real Madryt.
Play football. We have the nets there, is already there.
Artur Szpilka, polski bokser z Wieliczki, na swoim profilu na Facebooku zamieścił kolejne zdjęcie sprzed lat. Tym razem zawodnik pokazał fanom fotografię, do której pozował z dwojgiem braci. Fanom boksera podoba się to, że odkrywa on przed nimi swoje stare rodzinne zdjęcia. Artura Szpilkę znów naszło na wspomnienia. Pokazana przez sportowca fotografia została zrobiona 12 lat temu. Poznajecie Szpilę na poniższym zdjęciu? Trzeba przyznać, że bracia są do siebie bardzo podobni. Na koniec sportowa przestroga, a kolejny flesz już jutro i każdego dnia w Onecie.